Brawo, brawo, brawo. Jeszcze raz brawo. Witam Państwa, Szczepan Jonko, taki szybki, nadprogramowy tydzień w siedem minut, bo jak sami widzicie, dużo się dzieje. Króciutko o piśmie, które trafiło do spółdzielców. Brawo, brawo, brawo. Każda forma łączności władz spółdzielni ze swoimi członkami należy pochwalić i tu bez uwag. Jedyna drobna uwaga jest do pewnego fragmentu tego pisma, że zarząd spółdzielni, władza spółdzielni podjęła na szeroką skalę działania i w związku z tymi działaniami, a z tego wynika, że to są działania kolektywne, wyraża pan prezes wdzięczność panu staroście, panu wicestaroście, członkom Rady Nadzorczej, a w szczególności dla pana Pawła Anuszkiewicza, przewodniczącego Rady Nadzorczej. Za co? Za wsparcie i podjęcie intensywnych działań. Działań polegających na tym, że chcieliby rozwiązać przedmiotowy problem naszych mieszkańców. Brawo, brawo, brawo. Ja w jakimś wystąpieniu albo w kolejnym piśmie chciałbym zobaczyć, na czym te działania polegały, bo jeżeli ktoś komuś ma wyrażać wdzięczność albo do tego namawia, to wypadałoby temat rozszerzyć, bo, bo na, na dzisiaj znaków zapytania, za co to wdzięczność ma być wyrażona, jest zbyt wiele. Ale może, może, może. To tylko a propos tego pisma, czekamy na rozwiązanie tego problemu. Ja przyrównałbym w drugiej części, tak na szybko, start naszego kochanego mieszkańca na fotel burmistrza z Komitetu Wyborczego Wyborców do zbudowania statku. Takiego wielkiego, luksusowego, z jak najlepszą załogą, z jak najlepszą ofertą podróży. Co prawda bilety na pewno będą drogie. Do tej załogi przyrównam w charakterze prawdopodobnie pierwszego oficera dołączył pan Paweł. Oczywiście propaganda budowania tego statku zatacza coraz szersze kręgi i statek jest budowany. Załoga kompletowana, a bilety, na bilety jeszcze musimy trochę poczekać. Czy ten statek dopłynie do celu? Tego nikt nie wie. Ale Titanic też miał dopłynąć do celu.
I mam skromną nadzieję, że ten statek może skończyć, albo powinien skończyć, a tak jak Titanic, za kilkanaście lat albo w bliżej nieokreślonej przyszłości będzie się o nim wspominać, że miał być niezatapialny, a spoczął na dnie. Czy tak się stanie? To zależy od wielu czynników. Zależy też od tego, czy ktoś tą górę lodową na drodze tego statku postawi. Na razie takich chętnych nie widać, albo ta góra lodowa bardziej przypomina krę, z którą ten statek prawdopodobnie radę sobie da. Będziemy się przypatrywać, kto dołączy do załogi, jaka będzie cena biletów i czy statek no, wypłynie, bo wypłynąć z portu on już wypłynął, ale na jakim etapie swojej drogi jest. Pozdrawiam wszystkich. Jeżeli możesz, zalajkuj, subskrypcja nic nie kosztuje, a postaram się w weekend niektóre tematy nowe także poruszyć.